Jak ci tu wpisać?
Pol, może ty coś zaproponujesz na szybko?
A może Gregory Tomsky przez Y na końcu.
O, może być.
Gregory Tomsky.
Gregory Tomsky.
Taka inwersja imienia nazwiska.
Spójrz sobie coś takiego.
Tak.
Mhm.
Dobra. Weź sobie. Odłóż swój, a weź sobie ten.
Weź go z biurka, wymień te dowody, zostaw stary git. W sensie oryginalny.
<laughs> Argentyńska gorączka krwotoczna.
Dokładnie. Dobra, słuchajcie, teraz to będzie wyglądać tak. Ja myślę, słuchaj, że Bartolomeo, weźmiesz sandała ze sobą i wy będziecie się, bo zresztą sandał będzie wiercił.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc sandał będzie się trzymać razem, żebyś ty ewentualnie go pilnował i troszeczkę za niego odpowiadał, nie? Ja lecę na...
To nic nie mówisz jak coś.
No, unikaj raczej.
Podejdź na bazę.
Dobra. Ja będę główny tok z policją robił.
Tam dowód mogę robię.
Ty, Tomasz, ty, Gregory, sobie raczej poradzisz.
Tak, ja sobie poradzę, ja będę z tyłu pilnował, żeby nikt nie wchodził.
No ale wiesz, nie siłą, no nie? Nie siłą.
No nie siłą, po prostu będę
Stary, tylko próbujesz
Cisza tutaj czerwona.
tłumaczył, że nie można wchodzić.
uświadomić typom, że woda uległa tak samo jak teren dookoła, jak i całe jezioro, skażeniu.
Mhm. Wskażę.
Skażeniu.
Dobra. Trzeba po prostu przekopać to wszystko, co tam się da.
Dobra, a...
Bo jak coś, no to wiesz, stary, to co ci ślinka. Jeszcze nie wiem dokładnie co, ale dostaliśmy, jest to według tego licznika Geigera, wygląda to na to, że jest to czwarty stopień zagrożenia biologicznego.
Ty licznik Geigera? Geigera odpowiada za radiację, mordo.
No właśnie, no czemu by nie? Radioaktywne tak samo rzeczy.
To w sumie radioaktywne jeszcze bardziej, żeby oni tam nie weszli.
No, czekajcie. Zastanowię się nad tym.
Imię, nazwisko dla Klapsencjusza.
Zaczekajcie z tym.
Carson Lowenstein.
Dokładnie.
Co?
Nie wiem.
Nazwisko może mieć Lowenstein. A imię se wymyśl.
Klapek. <laughs> Nie no.
Będziesz... Mike Flip-Flop.
Dobra. Dobra.
Mike Flip-Flop.
Dobra.
Mike Flipflop.
Flip-flop.
Dobra, odłóż swój dowód, weź sobie ten. To zaraz wyskoczyć.
Mike Flip-Flop.
Dobra, już.
<clears throat> Zapamiętaj sobie.
Poczekajcie, to ja się może pomodlę o tą kartę, co?
No.
No dobra, panowie, no to tutaj nie ma wejścia niestety.
Dobra, wszystko git.
Przepraszam bardzo, ale panów nie przepuszczę, ponieważ skażenie jest biologiczne. Gasem siarkowym 6, w szczególności wszystkie probówki, woda oraz wszystkie rzeczy, którego się dotknie, jest bardzo skażone, więc niestety nie mogę państwa przepuścić.
No, i będzie ogólnie gaz w powietrzu, to też.
I ten, i jeszcze...
Gaz w powietrzu
Bo ja tam odkręcę zawory, rozpylę.
Ja bym im opisał, co się dzieje, ten, żeby tak na czacie.
Ale o ten... Będzie mówił.
Dobrze, dobrze.
to Pol będzie mówił, on to wszystko zrobi za nas.
On tylko z tyłu pilnuje, bo z tyłu może przez wodę wejść sobie jakiś jeden czy dwóch.
Dobra, ale to tam podstawicie mnie, nie?
Ty tam będziesz i tam ich zatrzymujesz, nie wchodzą.
Dobrze.
I w razie coś, to będziesz ich tam miał odciętych, no nie? Na dłuższą chwilę. Że jak już się będziemy zmywać, to ty w ostatnim momencie wyjdziesz dopiero, no nie?
Dobrze.
Beczki mamy. O, chyba wszystko do wody też mamy.
Super.
On ma jakieś papiery też tam mieliśmy podrobione, ma.
Super.
A właśnie, jeszcze to zapakuję do torby.
Uwaga, niosę szklankę, żebym nie rozlał. O, dobra.
No i super.
O kurde. W torbie znalazłem dwie karty magnetyczne.
O. O.
Okej.
O kurde.
220 to.
O kurwa.
Dobra.
Użyłeś wiertła? O Boże.
<clears throat> We have a problem.
Jestem jebanym debilem.
Jesteś, jesteś.
Kurwa. Czekaj, dzwonię do Jenny. Może ma wiertło. Kurwa, jestem zjebany, ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę. Cześć.
Co jest?
No, mam tu pierwszą beczkę.
Dawaj, pomogę ci.
Na razie było z górki, ale tutaj schodek.
Dawaj.
Dawaj, raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Dobra.
Dobra.
Powiem tak, policja była, powiedziałem, jak wygląda sytuacja, raczej zapytałem się, czy mogą wejść, powiedziałem, że jak najbardziej, aczkolwiek odradzam i jednak policja po prostu chce, żebyśmy ich powiadomili po skończonej akcji dezynfekcji.
Toczę dalej. Mhm. Dobra.
Poczekaj ci. Dawaj, wtoczymy to razem.
Dawaj teraz. Dawaj, może ją złapiemy do góry, co podniesiemy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ty wejdź od góry, trzymaj. Ja robiłem dużo przysiadów. Na obciążeniu, dawaj.
Dobra, będę tyłem wchodził.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Dobra.
Dawaj.
Dobra.
O.
Dobra.
Dobra.
Dobra. Toczę, toczę, toczę.
Toczymy dalej.
Spokojnie.
No, tu już płasko. Dobra. Dawaj, dawaj ją na pakę. Dobra, tu otworzę. Dobra. Halo?
Bartolomeo.
O!
Okej, dobra.
Był jakiś problem.
Dawaj, wtaszczymy ją. Pomogę ci.
Dawaj ją.
Czy otworzę bagażnik, otworzę bagażnik.
Dawaj ją. Ja otworzyłem tu klapkę.
Czy już ci pomogę?
Otwieraj, otwieraj.
Gdzie jest szefuncio?
Masz. Słucham?
Gdzie jest szefuncio?
Ja tutaj Raul Parmesan, słucham.
O, bo ja chciałem się zapytać, wy przyjechaliście tą furgonetką, nie?
Tak.
Los Santos Department of Power.
Los Santos Department of Water and Power.
O, a tutaj to jest wasze?
Tak, to również.
A gdzie zgubiliście rejestrację?
Nasze samochody nie są zarejestrowane.
No to nie mają homologacji i prawa poruszać się po drogach stanowych.
Kurwa, panie, muszą być.
Proszę pana.
Weź.
Znaczy, no wie pan, ja nie jestem zarządcą LSD.
Czyli możemy zarekwirować pojazdy, bo nie są zarejestrowane.
Ale proszę pana, ale ten ma rejestrację jakoś.
Który?
No ten drugi.
A, no to ty jedźcie, bo was nie możecie jechać bez rejestracji, musicie jechać tym.
No. Ten zostaje.
Ten bez rejestracji zostaje zatrzymany do wyjaśnienia sprawy.
Musicie jechać tym firmowym w sumie i tak, bo no bo lipa, żebyście jechali jakimś prywatnym, nie? Lepiej takim, patrz, to masz logo i w ogóle.
Wiemy, tylko no, ten samochód.
To lepiej tym jedźcie. Jeszcze jest zarejestrowany.
Tak, tylko ten duży samochód jest po prostu, ma większy bagażnik, aczkolwiek spróbuję tutaj do tyłu wcisnąć. To Bartolomeo?
Nie no, panie, przecież to ma kurde
Najwyżej panowie na dwa kursy pojedziecie. Najwyżej.
Ja wiem, tylko wie pan, tu bardziej zabezpieczymy pasami.
Tu jest więcej nawet chyba.
Więcej miejsca.
Dobra, chyba
Dobra.
10, tu by się 10 imigrantów zmieściło na sobie.
damy radę chyba, wiesz? Beczki nie są pełne.
Dobra.
Nie było tego dużo.
A w razie czego panowie na dwa kursy i my tutaj przypilnujemy wszystko.
No dobra, rozumiemy.
Dawaj, bierzemy to bekę tam na pakę.
Bo ogólnie to auto nie jest w stanie się poruszać po drogach, bo nie ma homologacji, nie jest zarejestrowane, więc nie powinno się poruszać ani po drogach lokalnych, ani stanowych.
Rozumiemy. Dobra, połóż
Także
No, bo tu powinna być
mi.
Dobra.
rejestracja, ale widzę, że jest zdjęta tak jakby w ogóle nie było.
Rozumiemy. Chwila, moment. Połóż ją.
no.
Dobra. Otworzę ci ty.
Otwieraj, otwieraj. No, chemikalia tam z laboratorium.
Nie no, na
Powiem pan, ja panowie tak. To jest, no wiedzą panowie, to jest przede wszystkim panów tutaj no decyzja, tylko my odradzamy, ponieważ są to rzeczy skażone, jak i również prawdopodobnie napromieniowane. No, a tutaj muszę wejść z drugiej strony. Także przede wszystkim każdy kontakt z takowymi przedmiotami może być niestety niebezpieczny dla życia.
O, dobra. O, i wsuńmy ją teraz.
Dobra.
O, dobra.
Dobra. Ją zaraz zabezpieczymy.
Dobra, ja przepchnę ją tam do końca.
Cej, piana zadziałała?
Piana się nie odpaliła w ogóle.
Ani trochę?
Nie, będę musiał to ogarnąć.
Zaczekaj.
Dobra. Lecę tam po drugą. Status, panowie. Status.
Już.
Już dawaj mi to, dawaj mi to. Ja to pakuję do beczki, dawaj mi to. Bierzcie i wy bierzecie te dwie. Ja wezmę tą zaleję i
Czekaj.
Dobra.
biorę trzecią z toporem.
Dobra,
192.
Kurwa, ciężka jest.
Turlaj, turlaj.
Okej.
Dobra.
Czy to jeszcze?
I co jeszcze?
To.
O, zajebiście. Dobra, ja to wpakuję w worki, bierz już beczkę.
Och, tutaj.
No turlaj, ja tam turlaj, ja to zaraz to przyjdę. Dobra, panowie, ostatnia beczka.
Dobra.
Poczekajcie, poczekajcie, jeszcze naprawię nam pojazd troszkę. Sprawdzę stan techniczny.
No już wychodzę.
Włóż tam beczkę do tyłu.
Dawajcie, ją ściągniemy z góry i na pakę. Dawaj, łap ktoś.
Już.
Dobra.
Dobra, otworzę wam już.
Otwórz, otwieraj, otwieraj, otwieraj!
Już
Otwieraj, bo kurwa ciężka jak chuj.
Dobra, macie.
Ciężka, ciężka.
Dobra, jest.
Dobra.
Och, dobra.
Dobra, pakujcie się.
Dobra.
Czekaj, dopchnij ją tam, żeby tu nam miejsca trochę zostało.
Bartolo.
I pilnujcie ich.
Bartolo Lolo, idziesz do przodu idziesz.
Do przodu, do przodu, no.
Dobra, panowie, beczka, numer seryjny, końcówka 2, pamiętajcie.
Dobra. Dobra.
Okej.
Zapnijcie tam pasami, zapnijcie pasami.
Dobra.
Zapnijcie pasy, zabezpieczcie to.
Weź zapnij, weź zapnij.
Co z psami?
Pojechali.
Dobra.
Zresztą tutaj jeden policjant, co nam pomagał, nie?
Mhm.
Nieść tą beczkę bez tego.
O Jezu.
Dobra, jedziemy to zutylizować. Dobra.
Sobie jeden ten policjant, co nam pomagał, prawdopodobnie mógł coś złapać.
Ty, no beczki nie były czyste, ja ich nie wycierałem.
Mhm.
No. No bo on miał tylko rękawiczki.
Tam już piana tam poszła, wentylacja się załączyła. Mi się wydaje, że filtry tam powinny wyczyścić te wszystkie gazy.
No. Okej.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No, wjeżdżaj. Dobra, trzeba je dobrze wypłukać.
Dobra, to ja wyjmuję piesią.
Panowie, powiem tak.
Otwórz bagażnik.
Nikogo nie ma, nikogo nie ma. Wypierdolić te beczki i spierdalamy stąd.
Też bym tak myślę zrobił.
Dobra, zostawię, ale musimy wylać z tej jednej i ją zabrać.
Tylko dwójka.
Dwójka, końcówka dwójka.
Dobra, patrzcie, resztę tam gdzieś odstawcie do śmietnika tam z tyłu, dawajcie.
Dobra, czekaj, otwórz te.
Otworzę, otworzę.
Dajcie za te gówno, postawimy z tyłu.
Dobra.
Tam do śmietnika, do śmietnika.
Mówi się, że dwójkę, tak? Dwójkę.
Dwójka zostaje, ona tutaj pierwsza.
Tak. Dwójkę odstawcie na bok. Albo no.
Dobra, to było dużyć.
Czy biorę tą jedną?
No, pomagam ci, chodź tu z nią.
Dobra, idę, idę, idę.
Tu jakiś wąż chyba jest z wodą.
A.
Dobra. A się chyba nikt nie obrazi, jak do studzienki to wleję.
<laughs>
Ale no. Ty wait, w dwójce były... Było wszystko co ten.
Tak.
No to mówię, dwójka do samochodu.
Na razie ją na bok odstawiłem.
No dobra, dobra.
No to ja mam dwójkę przecież. No co nie, kurwa?
A co ty?
To nie ta beczka, nie ta beczka. Tu jest trójka, ja tam mam dwójkę.
Ty siódemka. Kurwa.
Dobra, ja biorę tego worka i idę go wypłukać.
Dobra. On ma te rzeczy? Dałeś mu to wszystko? Z beczki?
O tam ten, wszystko wybukują.
Płucze. Dobra, git.
Dobra, w dupie stóweczka. Wszystko włożyłem sobie do torby. Mam wszystko w torbie.
A dobrze umyłeś?
No nie biorę tego, no w środku wszystko było spoko, wiesz, nic się nie stało temu.
Dobra, gituwa.
No mówię, 5 worków zawiązałem tu.
Nie chcieli, żebyśmy potem zgłosili na komendzie, że akcja zakończona, a po prostu nigdy się już nie pojawimy.
Dałem pompę na maksa i... Mhm. Nikt nie wie, kim my jesteśmy.
LSDWP.
Zamykamy drzwi, zamykamy drzwi, zamykaj drzwi!
No to odejdźcie.
Przebrać się szybko, let's do roll out. Czekajcie.
LSDWP schodzi ze służby i nigdy nie wraca.
Może kiedyś wróci.